Witam w drugiej części filmiku od pytań i odpowiedzi. Pytania były zadane na Facebooku. Oczywiście jak jeszcze Was coś interesuje, no to możecie tam kolejne pytania jeszcze jak najbardziej, czy w komentarzu tu pod filmikiem, czy na Facebooku napisać. Brakło pamięci, więc po prostu rozdzieliłem to na drugą część, teraz dogrywam. Także tam kolejne pytania. Na kolejne pytania będę się starał teraz jeszcze odpowiedzieć. I tutaj kolega Paco pyta, fajnie by było nagrać o przygotowaniu młodych gołębi do lotu, czyli pierwsze lęgi, drugie lęgi i czy trzeci lęg też się będą nadawały. Do kiedy młode mają się pojawić na dachu, kiedy je odsadzamy, ile dni od wyklucia. Pierwsze szczepienie, odrobaczenie, pierwsze obloty, czy ganiamy młode na obloty, kiedy pierwsze treningi, czy drugi lęg z pierwszym puszczamy, chyba chodziło, że razem, czy drugi po ilu tygodniach lub dniach, kiedy przechodzimy na karmę lotową, jakie karmy po odsadzeniu podawać, kiedy zmieniamy na inne karmy, gryty, inne produkty, co po lotach dawać. No tutaj jest dużo pytań, więc może po kolei. Czyli tak, o przygotowaniu młodych gołębi do lotu, czyli pierwszy lęk, drugi lęk czy trzeci lęk. To powiem tak, u mnie akurat mam ten korzyść, że gołębnik młodych właściwie mogę sobie w dowolny sposób podzielić na kilka części. Czyli każdy lęk mogę, i to robię, korzystam z tego, odkładam do osobnego przedziału. Robię to dlatego, że jak te starsze młode już dobrze jedzą, no i dokładasz kolejne, to te młodsze po prostu, no one potrzebują, żeby karma, no te stare ich nie biły, nie goniły i tak dalej, więc ja jak odkładam młode, to mam po prostu gołębnik, dwa gołębniki młodych osobne. I najpierw jeden lęk idzie do jednego gołębnika w jednym terminie. Jest też plus taki, że wtedy je tam wszystkie się ma ogarnięte, można je wypuścić w jednym terminie, można im tą karmę podawać. No więc wszystkie idą do jednego gołębnika. Następnie drugi lęk idzie po prostu do drugiego gołębnika.
No i w ten sposób staram się każdy lęg dać osobno. Jest to takie wygodniejsze na początku ich prowadzenia, bo jak na przykład się już oblatuje te gołębie, to te, które już latają, te starsze, po prostu te młodsze oblatuję potem osobno. To jakoś nie jest strasznie, strasznie długi termin, żeby one były osobno, bo potem te gołębie są łączone razem. Po prostu chodzi o ten sam początek, żeby one w jednym wieku, w jednym klimacie po prostu były. Nawet no, część hodowców wie, że jak ma młode, to największym problemem jest dokładanie kolejnych. Dołożysz kolejne kilka młodszych, to od nich się zaczyna choroba. Lepiej jak to jest po prostu w jednym wieku. No nie każdy ma takie możliwości i oczywiście pojedyncze sztuki potem też zawsze ten trzeci lęg jest dorzucany tam, gdzie jest więcej miejsca, czy w jednym gołębniku, czy w drugim. I też to nie jest jakby tak do końca, że wszystkie lęgi są osobno, ale staram się właśnie, żeby każdy lęg miał swój osobny przedział. Także te lęgi staram się odkładać osobno, oblatać je. Te jedne już dobrze jedzą, jak te młodsze przerzucę wszystkie razem. Jest też taki plus, że na początku młode no, trzeba przypilnować, czy piją, czy się dojadają, czy któryś tam nie jest jakiś słabszy i nie trzeba go usunąć. Jak ich jest, wszystkie są w jednym wieku, to łatwiej to wychwycić, a jak tam między nimi latałyby jeszcze te starsze, no to jest trudniejsze do ogarnięcia, tak jedno spojrzenie i to gra. To samo jak mówię z oblatywaniem, tam różnica między pierwszym lęgiem a trzecim, no pierwszy już dobrze lata, a te dopiero wychodzą na dach. Ja się staram je osobno puszczać. U mnie te wypuszczenia wygląda tak, no, że jednego dnia są wypuszczone jedne, drugiego dnia są drugie wypuszczone, ale potem już staram się to połączyć, no bo nie ma czasu, żeby puszczać wszystko osobno i poza tym one nie latają u mnie codziennie, tylko no co drugi, co trzeci dzień są wypuszczane, no bo że są w osobnych gołębnikach, trzeba też puścić stare gołębie. To tak fajnie w teorii brzmi, a potem czasu po prostu brakuje, żeby to wszystko jednakowo ogarnąć. Także i pierwszy, i drugi, i trzeci lęg lotuje, bo mam z par rozpłodowych 6 młodych do lotu, 8 młodych do lotu. Przy czym ja pierwsze jajka przekładam, drugie jajka przekładam, potem wychowują trzeci lęg i dopiero później, jak wychowają trzeci lęg, to czasami jeszcze zostaje czwarty lęg. Także No, zależy kiedy się zacznie. Także ja nawet 4 lęgi wychowuję. I do kiedy te młode będą nadawały się, kiedy młode mają się pojawić na dachu, czyli chodzi o to, kiedy mają się pewnie przed lotami pojawić na dachu. No można młodym, jeśli ja mam parę rozpłodową w gołębniku, to jak mam nawet późniaka, piszczka takiego i potrzebuję go do drużyny, to na przykład mogę zaryzykować i takim bardziej młodszym lotować. Straty w tych młodszych są większe, ale jeśli ja mam rodziców, no to sobie mogę na to pozwolić, jeśli jeszcze jest miejsce. Jeśli ktoś, że tak powiem, potem czasami zakupuje, czy ja bym nawet zakupił takie gołębie, to no, to już decyzja każdego. Jak ma dwie lotki zrzucone, to uczyli, zawsze mi mówili, że można gołębiem lotować. I ja mam taką sprawdzoną jakby datę, że w moim oddziale tu jak loty zaczynają się tam początkiem sierpnia, tam drugi weekend sierpnia, to do 20 czerwca jak odłożę młode na gołębnik, czyli nie, że wychodzą na dach, do 20 czerwca ja je odkładam, czyli powiedzmy do końca czerwca wyjdą na dach. Takimi młodymi spokojnie lotuję, czyli one mają gdzieś tak miesiąc latają przed miesiąc i tam troszkę dłużej niż miesiąc przed pierwszym lotem. Nawet zdarzało mi się no takie jeszcze troszkę późniejsze, do końca czerwca, żeby młode były odłożone. I wtedy wychodzą na dach, oblatują się i tyle, że z nimi już wtedy są dokładane, nie mam osobnego przedziału na te późniaki, są odkładane do tych starszych, no co się oblata, to się oblata, muszą se radzić i tyle. Kiedy mają się pojawić na dachu, no to tak jak powiedziałem, kiedy je odsadzamy, ile mają dni od wyklucia. A tu też są różne teorie. Ja lubię odsadzić młode i jak koledzy ode mnie biorą młode, to takie wyrośnięte, które same jedzą, czyli raczej takie koło 30-dniowych. Nigdy tego nie liczę dokładnie, bo tak, no jak na wiosnę sparuję lęg, to tak zwykle odkładam wszystkie razem, więc to też nie jest tak, że wszystkie są z jednego dnia. Jeden ma 27 dni, a jeden ma 33 dni. Po prostu jak cały lęg dorośnie, no 2-3 sztuki, te najmłodsze zwykle albo 2-3 dni zostawię dłużej przy starych i odkładam te 2-3 dni później, albo odkładam razem z tymi pozostałymi i po prostu na nie zwracam większą uwagę, czy tam nie trzeba dokarmić, czy nie trzeba im dać nie wiem, wody, zadbać o nie bardziej. Po prostu, chociaż te starsze, wbrew pozorom, czasami te starsze byczki takie, jak są strasznie długo przy rodzicach, to bywają takie leniuszki, jak je nazywam, nie chcą się chycić wody, nie chcą się chycić picia. Jak rodzice strasznie dobrze o nie dbali, no to się okazuje, że te takie niby 30, nawet 35-dniowe młode czasami robią nam problemy, więc część hodowców wiem, że zrzuca młode na ziemię, odkłada dużo mniejsze młode niż ja, tam 20 parę dni. Ja raczej odkładam takie, że mają obrośnięte pod skrzydłami i jak młode zeskakują na ziemię i zaczynają same ze starymi jeść, nauczą się jeść, obserwują, co stare robią, nauczą się pić, więc ja specjalnie nie śpieszę się z odłożeniem tych młodych i one dość szybko po odłożeniu potem już zrzucają nawet i pierwsze lotki i tak dalej, więc u mnie wychowuję je dość, dość długo przy rodzicach. Wiem, że jedni 22-dniowe odkładają, ja raczej koło, nawet spokojnie tydzień dłużej niż niektórzy, koło 30-dniowe, 30 dni młode mają, to odkładam, od 25 do 30. Ile dni od wyklucia? No od wyklucia no to jest prosta sprawa, a nie, no powiedziałem, 25 do 30 dni od wyklucia odkładam. Pierwsze szczepienie. No i tu też jest różnie, bo zwykle po prostu wszystkie szczepię w jednym terminie. Także no tych starszych nie szczepię wcześniej lęgów. Dopiero jak mam wszystkie młode odłożone, no dlatego staram się już potem nie mieć konieczności dokładania kolejnych. Jak jest już po prostu odłożony pierwszy, drugi lęg, to są młode zaszczepione, a potem te trzeci lęg jest doszczepiany. Ja szczepię młode dwa razy, więc najpierw są szczepione i później jak jest odkładany trzeci lęg, który jest pierwszy raz szczepiony, no to te są już szczepione drugi raz. No i czasami ten trzeci lęg zdarza się, że po prostu jest zaszczepiony tylko raz, ale to tam nie jest dużej ilości, to tam są kilka gołębi odłożonych po tych no, najlepszych parach, po których po prostu odkłada się dodatkowe młode. Pierwsze szczepienie, odrobaczenie. Nie odrobaczam młodych przy odkładaniu, zupełnie nie podaję, bo skoro stare u mnie nie mają robaków, Gdybym przynosił gołębie od kolegów, sprowadzał, no to może bym je odrobaczał, może bym, żeby... Ale jeśli te gołębie i tak żyją w tym gołębniku, no to nie odrobaczam zaraz po lęgu starych gołębi. Więc po co mam odrobaczać młode? Nie podaję im środków na trichomonady, nie podaję im żadnych tabletek, niczego. Po prostu przenoszę je do gołębnika młodych i nic więcej z nimi nie robię, kompletnie nic. Żadnych odrobaczeń, żadnych kuracji, żadnych leków, nic nie podaję. Ale mówię dlatego, że ja nie mam na gołębniku, nie donoszę obcych gołębi, w ogóle nie mam gołębi przyniesionych. Jeśli coś kupuję, przynoszę do rozpłodu, no to od razu do rozpłodu hoduję po tych gołębiach z rozpłodu. No i te młode są już u mnie wychowane, w moim klimacie, w moich bakteriach. No i nic się złego po prostu nigdy nie dzieje i nie ma potrzeby żadnych kuracji robić. Co tu dalej mamy? Pierwsze obloty, czy ganiamy? No ja nie ganiam młodych. Pierwsze obloty. No ja wypuszczam po prostu, tak jak powiedziałem, przedziałami, więc pierwszy przedział się oblata, no potem jak on już coś tam lata, od czasu do czasu, no nie są wypuszczane codziennie, one są wypuszczane wtedy, kiedy mam czas, 2-3 razy w tygodniu. Potem drugi przedział, ten jest zamknięty oczywiście, to potem drugi lęg oblatuje. Jak oba lęgi są oblatane, to potem już są puszczone razem, razem latają. No i potem to tak wygląda, że ten trzeci lęg, te rodzynki, jak je nazywam, czy nawet czwarty lęg, bo po niektórych nawet prawie, że... Tylko u mnie między pierwszym i drugim lęgiem jest na tyle mała rozpiętość, że ja po prostu przekładam jajka. I to jest kwestia tam 2 tygodni, więc ten pierwszy lęg i drugi, no to tak w sumie są dawane do tego jednego gołębnika, póki jest miejsce. Jak już są siodełka zajęte, to potem kolejny lęg jest dawany do tego następnego gołębnika, więc na jednym są starsze młode, na drugim są młodsze. I to powoduje, że te lęgi są tak jakby osobno. To też nie jest, że tak całkiem są osobno, no bo te 2 tygodnie to nie jest jakiś straszny problem. Te są jeszcze małe, to można dołożyć. To po prostu, żeby staram się, żeby nie było takich wielkich różnic w wieku tych gołębi. No i tak sobie je po kolei odkładam do gołębników i oblatuję. Gdzie mam, tam jeszcze mi się straciło. To tam jeszcze kolega pytał. Szczepienie, odrobaczenie powiedziałem. Pierwsze obloty, tak jak powiedziałem, wypuszczam, oblatają się, potem te młodsze wypuszczam, oblatają się, potem je puszczam już te wszystkie razem i tak naprawdę nawet się mieszają.
Choć część przechodzi, zmienia miejsce gołębnik, ale tylko część, pewien procent. Ganiamy, no nie wiem po co miałbym ganiać młode na obloty, nie ganiam ich, same wychodzą. Jak po prostu otwieram i sobie wychodzą i tyle, no nie ma żadnego ganiania. Kiedy pierwsze treningi? No ja pierwsze treningi to dopiero jak się lotuje gołębiami starymi, bo chodzi chyba o treningi w sensie wywózek, bo koło domu to latają. Jak się kończą tak naprawdę dopiero loty gołębi dorosłych, to dopiero zaczynam zajmować się gołębiami młodymi, więc w efekcie jest to gdzieś 2 tygodnie przed pierwszym lotem konkursowym. 3 tygodnie. Ja uważam, że powinny być 3 tygodnie przerwy, bo jak człowiek jeszcze chce dla rodziny jakiś mały wyjazd wygospodarować w tych 2 tygodniach, tydzień mnie nie ma, to tak naprawdę zostaje bardzo mało. Czasami mi się uda na próbne do kabiny włożyć oddziałowej, ale były też czasy, że mi się nie udało. No bo albo te gołębie, no nie ukrywam, że też problemy z adeno czasami wystąpią i zrobi się prywatną wywózkę, potem wystąpi adeno, to już na próbny do kabiny się nie dało, potem już no różnie z tym bywa. Jest to taka trochę partyzantka i próbuje się wygospodarować ten czas na jakieś treningi, ale tych treningów zajmuję się gołębiami młodymi, przygotowaniem do lotów dopiero jak gołębie dorosłe się loty zakończą, więc to zostaje 2 tygodnie, góra 3 tygodnie. W tym roku nam loty młodych opóźnili i bardzo dobrze. Według mnie zawsze powinno być 3 tygodnie przerwy między starymi i młodymi, żeby tydzień szło wygospodarować na jakieś wczasy, na jakiś wyjazd, na jakiś odpoczynek, bo niestety te gołębie zajmują tyle czasu, że albo no, trzeba też o tej rodzinie pomyśleć i dać tą możliwość zrobienia jakiegoś tygodniowego urlopu, a 2 tygodnie to jest za mało czasu, bo jak 2 tygodnie jest przerwy między lotami starych i młodych, wyjedziesz tydzień na urlop, wrócisz, to albo te gołębie będą miały adeno, albo no kompletnie wtedy, no po prostu można sobie praktycznie sezon odpuścić i w ogóle nie lotować, bo nie zdąży się ich przygotować, więc ja uważam, że 3 tygodnie powinno być minimalnie przerwy między starymi lotami i młodymi. Skończy się lot starych, jest 3 tygodnie do lotów młodych i nie mniej, bo to nie ma po prostu sensu, żeby to było krócej.
Kiedy pierwsze treningi, czy drugi lęg z pierwszym puszczamy? Znaczy, no to ja ten drugi lęg oczywiście, wszystkie młode za 2 tygodnie przed lotami to wszystkie w jednym czasie są trenowane, wywożone razem. Łapię wszystkie, wywożę na krótką wywózkę jakąś pierwszą, tam 20-30 kilometrów. Potem idą na próbny do kabiny, no i się sezon zaczyna, tak to w sumie wygląda. Nie ma czasu na jakieś straszne wywózki, wielką ilość treningów, to przynajmniej u mnie to czasowo nie umie się wyrobić, u mnie to jakby w żaden sposób nie funkcjonuje. Po ilu tygodniach lub dniach, kiedy przechodzimy na karmę lotową? Aha. Jeśli chodzi o po odstawieniu, moje młode dostają dobrą karmę. To jest BK, chociaż niekoniecznie, nie wiem, czy tej kukurydzy unikać, czy nie unikać. Na początku tam dostają taką dobrą odchowową karmę BK. Po prostu kupuję i na tej BK bazuję, plus ewentualnie odchowowa dla młodych, no i coś tam mieszam. No a później na karmę lotową przechodzę tak, jak one już latają, bo miesiąc przed lotami to już tak one lepiej latają, to już mają u mnie karmę później, no 3 tygodnie, 4 tygodnie przed lotami. Końcówka lotów starych to się zaczyna myśleć o młodych, no i wtedy już mają karmę lotową na młode. No i to już do końca sezonu, bo ja stosuję, chociaż u mnie karma lotowa w tym roku tak wyglądała, że ja lotowałem, nie kupiłem w ogóle karmy lotowej na młode, tylko lotowałem na karmach dla starych, co mi zostało po sezonie. Także moje młode dostawały BK, a później po prostu dostawały tą samą karmę, którą dostawały gołębie stare. Łatwiej mi te same dodatki, łatwiej mi namieszać, przygotować, więc ja karmy lotowej dla młodych w tym roku nie kupiłem. No to odnośnie karmy, jaka lotowa i tak dalej. Dostały lotową, ale tą samą co gołębie stare. Jakie karmy po odsadzeniu podawać? Po odsadzeniu, no właściwie dawałem to samo co przy odchowie, czyli ja podaję, BK dodaję do karmy, żeby się fajnie młode wychowały na białku. Dodaję karmę białkową granulat i po prostu później zmieniam ten granulat na adeno, czyli dalej dostają granulat, tylko nie białkowy, a adeno.
Na początku dostają białkowy, żeby się tam trochę jeszcze rozwinęły, ale tak jak mówiłem, ja odkładam dość duże młode, więc to może wszystko właśnie ma sens, że ktoś odkłada małe młode, no to musi je 2 tygodnie jeszcze karmić na przykład białkowo, żeby one jeszcze dorosły. Ja już odkładam duże młode, takie naprawdę odchowane porządnie, więc ja je karmię <clears throat> krócej, jakby tą mocno białkową karmą. Dostają karmę ziarnistą białkową, a przechodzę na adeno później profilaktycznie, żeby się już tego granulatu nauczyły jeść. No, najpierw białko, a później no profilaktyka, zaczynają latać i wszystko się rozkręca. No gryty dostają oczywiście, zmieniamy na inne karmy, gryty, inne produkty, co po lotach dawać. No, dostają gryty, dostają zakwaszacz, dostają witaminy, choć nie za dużo, co dawać nawet mam filmik nagrany, jak postępuję w ciągu całego tygodnia, dzień po dniu, nagrany każdy dzień. Nagrałem taki filmik, znaczy nie wrzuciłem go do internetu, bo nie poskładałem jeszcze tych dni kolejnych, ale mam nawet nagrany, jak w czasie lotów postępuję dzień po dniu, każdego dnia, rano, wieczorem, obloty, wszystko jest, wszystko po kolei, po kawałeczku nagrywałem. Po lotach jak postępuję, ja po lotach starych, przychodzą z ostatniego lotu starych, wchodzą do gołębnika i na dwór już u mnie gołębie nie wychodzą. Dopiero wychodzą 5 kwietnia, czy tam początkiem kwietnia. A odnośnie młodych, przychodzą z ostatniego lotu młodych i na dach już nie wychodzą. Tak to po prostu niestety wygląda. Na wiosnę, potem dopiero je przenoszę, paruję, dopiero oblatuję je z młodzików. Jest to dużo problemów, no i nie jest to jakiś system doskonały. Ma to dużo, dużo wady w tym wszystkim jest. Także tutaj to odnośnie tutaj kolegi. No nie, przeskakuje mi to. Więc to jest kolega Paco. No, trochę się przedłużył ten filmik, więc mi się wydaje, że jeśli macie jeszcze jakieś pytania tutaj o chorobach, opisz dzień po dniu, jak karmisz gołębie na maratony.
Jakie przeprowadzić kuracje jesienne? No to wspominałem już, że kuracji, czyli tak, Marcin, o chorobach, skutecznych lekach. Ojejku, to temat chyba jest osobny, na osobny filmik. Chorób jest dużo, skutecznych leków jest dużo, raczej tu się polecam weterynarzom. Po prostu opisz dzień po dniu, jak karmisz gołębie na maratony od poniedziałku, jakich karm używasz, ile procentowo i tyle. No wydaje mi się, że to też będzie... Nakręciłem taki filmik o młodych, ale nie udało mi się jeszcze go poskładać. O tak starych nawet nie wiem, czy takiego filmiku nie ma. Może po prostu też będzie w czasie sezonu, bo kręcę w czasie sezonu. To też osobny temat jeszcze. Dla młodych hodowców w jakiej kolejności przeprowadzić kuracje jesienne, jakimi preparatami? No, ja nie prowadzę kuracji jesiennej, Jakub. Także akurat tutaj Paweł, jak powinno wyglądać karmienie gołąbków na loty krótkie, średnie, pod wiatr i z wiatrem? No coś tam powiedziałem, ale no mówię, na bieżąco. Może jeszcze ten temat kiedyś na kolejnym filmikiem będzie trzeba rozwinąć. Jak powinno wyglądać przygotowanie do maratonów? Możesz pokazać kilka ptaków. To też jest temat na osobny, wydaje mi się, filmik. No, tak mówię, jakbyście chcieli jeszcze, żebym wam nagrał jeszcze jakąś odpowiedzi, jakieś pytania jeszcze macie, no to zadajcie je czy na Facebooku, tam pod postem, czy pod tym filmem. Spróbuję je zebrać i jak chcecie, to jeszcze coś dograć. Dzisiaj już nie będę przedłużał. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Dobrylot.